Przede wszystkim należy wyraźnie sobie powiedzieć, że Polskie Państwo Podziemne to zjawisko wręcz fenomenalne, niezwykłe, nie mające precedensu, nie mające żadnego porównania w okupowanej Europie. Wiele narodów bardzo dzielnie z okupantami walczyło, z okupacją niemiecką czy sowiecką, na przykład potężna była partyzantka jugosłowiańska. Jednak tylko i wyłącznie w Polsce powstało państwo. Pomimo tego, że we wrześniu przegraliśmy, nie byliśmy w stanie obronić ojczyzny, ale państwo przetrwało właśnie w podziemiu. To jest pewna metafora mm, tylko, ale jednoznacznie tutaj musimy rozróżnić takie pojęcia jak ruch oporu, że dany naród walczy i wiele takich było narodów, ale oprócz walki my tworzymy struktury państwa. Te, jakby mądrze powiedział każdy konstytucjonalista, zgodnie z podziałem monteskiuszowskim, władza wykonawcza, ustawodawcza, sądownicza, to wszystko istnieje już od tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Pion wojskowy to najpierw służba zwycięstwu Polski na czele z generałem Michałem Tokarzewskim-Karaszewiczem, a później już Związek Walki Zbrojnej i ten główny trzon pionu wojskowego Polskiego Państwa Podziemnego, czyli Armia Krajowa, powołana czternastego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku z pierwszym komendantem generałem Stefanem Grotem-Roweckim.
Korzenie Polskiego Państwa Podziemnego tkwią w Powstaniu Styczniowym. Tam pierwszy raz słyszymy o funkcjonowaniu w konspiracji całego aparatu państwowego. Z ministerstwami, z departamentami, z wywiadem, kontrwywiadem, z wymiarem sprawiedliwości i ze wszystkimi urzędnikami.
Państwo podziemne może wtedy powstać, gdy hasło rzucone przez polityków, generałów czy przywódców narodowych, przez autorytety znajduje posłuch w społeczeństwie. Nie ma państwa podziemnego na rozkaz, bo tylko i wyłącznie w warunkach wolności i demokracji, jeżeli obywatel, jeżeli członek danego narodu czuje w sobie potrzebę walki i ochrony swojej tożsamości, to wtedy jest to fundament, na którym można zbudować państwo podziemne. I tak było właśnie w przypadku Polski. Polskie Państwo Podziemne to naturalnie struktury wojskowe i struktury cywilne. Tym głównym, tą główną ścieżką, tą niejako autostradą walki z okupantem to była Armia Krajowa. Najpierw Służba Zwycięstwu Polski, później Związek Walki Zbrojnej i Armia Krajowa. Niezwykle istotny był właśnie pion cywilny, ten, który mówił, jak zwykły obywatel ma żyć, jak ma się zachowywać, jak mamy na przykład starać się kształcić polskie dzieci, żeby przetrwała kultura w tym tak trudnym okresie, przygotowywać administrację. Pion cywilny Polskiego Państwa Podziemnego już myślał w czasie wojny, co będzie po wojnie. Przecież ona się skończy. Muszą, powiem tak wzniośle, wygrać Siły dobra, czyli hitleryzm i nazizm muszą zniknąć, będzie Polska taka czy inna, ale będzie i należy się przygotować do tego, żeby dobrze zarządzać tą Polską po wojnie. Więc struktury cywilne pracują nad właśnie nad prawodawstwem powojennym, nad powojenną administracją, ale w czasie okupacji pion cywilny uczy zwykłego Polaka, jak masz się zachować, bo nie musisz brać od razu pistoletu i strzelać do Niemca. Polskie Państwo Podziemne nie daje takich rozkazów, że każdy Kowalski, ty jutro masz zabić es esmana, damy ci broń. Nie, bo Kowalski mógł powiedzieć nie, ale Kowalski nie mógł powiedzieć, że jego to nie interesuje, że to jest nie jego sprawa, bo jeżeli nie walczył czynnie, to w inny sposób, w sposób bierny na przykład, mógł dopomóc w sprawie odzyskania niepodległości.
Jednym z zadań Polskiego Państwa Podziemnego była nie tylko walka zbrojna, a oczywiście była to bardzo ważna rzecz, bo przecież trzeba było e, bronić ludność, ale przede wszystkim też zachowanie tkanki kulturalnej, inteligencji i zadanie ochronić, a jednocześnie tworzyć. Co trzeba było chronić? No wiadomo, pamiętajmy, że Prusy, kiedy wchodzą na polskie ziemię w wyniku zaborów, palą masę dokumentów. Zresztą to samo będą robić potem ich potomkowie w czasie okupacji ziem polskich. I nieważne, czy będzie to Wielkopolska, Mazowsze, Małopolska, czy inne rejony Polski, Rzeczypospolitej.
Najwięcej walczyło biernie. Walka o zachowanie tożsamości to też była bardzo ważna walka. Ktoś, kto w czasie okupacji, pomimo tak trudnej sytuacji, chodził w niedzielę do kościoła, to też prowadził walkę. To była bardzo ważna walka o tożsamość narodu polskiego. I to też było Polskie Państwo Podziemne, bo wtedy jak się chodziło do kościoła, to można było za to bardzo dużo zapłacić. Ileż zapłacił, jak bardzo musiał bać się proboszcz z kościoła w Poświętnem koło Tomaszowa Mazowieckiego, który zgodził się na pasterkę wpuścić żołnierzy Hubala. Przecież mógł zginąć on i połowa parafian, ale msza się odbyła. I to była jak, to było jak, zwycięs-, jak zwycięska bitwa. Dlatego mówiąc o dobrach kultury, to też pamiętajmy, że kultura Polski to jest kościół, to są kościoły i to jest duch.
Dlaczego zam- zamykano szkoły? Dlaczego aresztowano wszelkich działaczy społecznych, politycznych, nauczycieli? Miało stworzyć tak zwane bezhołowie, to jest rusycyzm. Po prostu to jest tak jak kura, której się głowę obetnie, czyli bez, stąd słowo bezhołowie, biega w jakimś nieokreślony sposób, ale jest to bezmyślne. I to było to samo. To jest tak jak tkanka, kiedy z ziemi ściągniemy ten fragment, ona się potem wyjaławia. Taki był cel Niemiec czy Sowietów. Po prostu sprowadzić nas do poziomu prymitywów. No i do tego jeszcze akcja rozpijania społeczeństwa. I Struktury Polskiego Państwa Podziemnego starają się ratować książki, ratować obrazy, no choćby nawet akcja yy, ratowania bitwy pod Grunwaldem, bo byłoby wiadomo, jaki los by ją spotkał. No, schować tak olbrzymie płótno gdzieś w stodole, mimo że Niemcy płacili olbrzymie yy, pieniądze za wskazanie, gdzie jest to schowane. No zresztą u Niemców ten Tannenberg to ciągle był, gdzieś tam tkwił w podświadomości. Trzeba pamiętać, że kiedy był rozkaz zniszczenia Warszawy w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, Himmler powiedział do Hitlera: mój wodzu, ten naród już od czasów Tannenbergu stanowi, jest tamą na naszej drodze na wschód.
Naród polski przetrwał wszystkie dziejowe huragany, zamiecie i gradobicia, dlatego że przetrwał język polski, że Polak w domu mówił zawsze po polsku, a w kościele modlił się po polsku. I dlatego przetrwaliśmy, nawet jeżeli były zabory, nawet jeżeli kiedyś nas atakowali Tatarzy, Szwedzi, Austria, Rosja, Prusy, a później Trzecia Rzesza. To jest rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy, istniejemy. Prawie czterdzieści milionów ludzi w tym kraju mówi po polsku i nasi wrogowie doskonale o tym wiedzieli. Zdawali sobie sprawę, że pełne zwycięstwo nad Polakami, których nazizm kwalifikował jako kategoria ludzi gorszych, jako Untermenschen, jako podludzie, ogólnie jako Słowianie. Dobrze wiedzieli nasi wrogowie, żeby w stu procentach zwyciężyć, żeby z tej przestrzeni zniknęła polskość, to Polak ma nie mówić w domu po polsku i ma się nie modlić po polsku. A jak było w dziewiętnastym wieku we Wrześni? Prusacy kazali dzieciom polskim modlić się po niemiecku. Wiedzieli dobrze, że to jest większy sukces, że bardziej zniszczą polskość, niż pokonując nawet najsilniejszą polską armię. Departament Oświaty i Kultury zadbał o to, żeby było podziemne szkolnictwo. I to jest kolejny ogromny front. Jak ktoś zada pytanie, jak Polacy walczyli w czasie wojny, no to jeden odpowie, a Monte Cassino, Narwik, Tobruk, Powstanie Warszawskie. A ktoś inny powie, no byli, było tysiące bohaterskich księży, którzy podtrzymywali ducha narodu. I to prawda. Ale ktoś trzeci może powiedzieć, przetrwaliśmy, wygraliśmy tę wojnę, dlatego że dzieci polskie chodziły do szkół tajnych, podziemnych, uczyły się. Przecież nasz wysiłek oświatowy, edukacyjny w czasie okupacji to jest, uwaga, prawie półtora miliona dzieci, które, to dziwnie zabrzmi, ale były w tych strukturach właśnie skolaryzacji w czasie okupacji. To nie jest taka prosta rzecz. sto tysięcy to szkoła średnia, a dziesięć tysięcy studiowało. Przecież były obrony prac doktorskich, obrony rozpraw habilitacyjnych w czasie okupacji. My, żeby przetrwać biologicznie i duchowo, to nie tylko dzięki husarii, dzięki ułanom albo dzięki Armii Krajowej przetrwaliśmy, ale również dzięki ogromnemu wysiłkowi takiemu naukowo-edukacyjno-oświatowemu w czasie, w czasie okupacji.